Takim pierwszym kryterium jest BMI 40 i 40 i powyżej to jest ten moment, gdzie pacjent zostaje zakwalifikowany, oczywiście po odpowiednich rozmowach i badaniach do operacji. Jednak jeżeli są choroby współistniejące typu insulinooporność, ciężko leczona cukrzyca, nadciśnienie i różne inne, to jest to BMI 35 i powyżej, czyli nie trzeba mieć 40, żeby być zakwalifikowanym, trzeba mieć choroby współistniejące. W tym momencie chciałabym też dodać, że liczy się masa ciała udokumentowana najwyższa, bo zdarzają się pacjenci, którzy mają udokumentowaną na przykład przy pracy ze mną BMI, nie wiem, 47, ale przez cały proces tak zredukowali masę ciała, że mają na przykład BMI 34 lub 35 krańcowe, tylko potem to jest ten moment, że już nic dalej się nie da, więc są oczywiście normalnie kwalifikowani do operacji, bo patrzymy na tą masę ciała najwyższą, bo mogliby nie robić nic i czekać na tak zwany cud, a jednak podjęli pracę do tej operacji i sami zredukowali.